W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak kupić dom w Paragwaju, a przede wszystkim ile kosztuje przeciętny dom w Paragwaju. Zapraszam serdecznie. A więc pierwsze podstawowe pytanie, jak kupić dom w Paragwaju? <clears throat> Są dwie podstawowe zasady. Pierwsza, możecie kupić oczywiście nie tylko dom, ale działki, czy również jakiekolwiek nieruchomości na podstawie ważnego dokumentu podróży, to znaczy waszego paszportu. Także to jest y, najprostszy sposób. Drugi sposób, y, który ja Wam też polecam, aby z inwestycją, bo ja to tak widzę, jeżeli inwestujecie, żeby od razu wyrobić sobie odpowiednie dokumenty na pobyt w Paragwaju. Wówczas, gdy przepisy się zmieniają, <clears throat> a się zmieniają i dalej się będą zmieniać, także aby zabezpieczyć wasz kapitał, powinniście inwestować i w co? <laughs> No więc na przykład w takie nieruchomości, które w dobrych lokalizacjach, tutaj jak nasza, oczywiście zyskują na wartości. <clears throat> Następną kwestią jest, jak kupić dom i przez kogo to robić. Sprawą istotną jest, abyście przede wszystkim kupili, nabyli działkę, odpowiednią działkę budowlaną, na której na przykład taki dom w dobrym stylu, jak widzicie, i w dobrej jakości, bo to jest najważniejsze, abyście go kupili od osób zaufanych, a przede wszystkim, aby ziemia, czyli działki budowlane, <clears throat> miały odpowiednie dokumenty. Mówiąc prosto, jeżeli ja jako Zbyszek sprzedaję Wam działkę budowlaną, to również w akcie notarialnym powinno się pojawić moje nazwisko i moje imię wraz z małżonką i wtedy nie ma problemów i Wy wiecie, że kupujecie te działki od nas i macie odpowiednie dokumenty. Jeżeli oczywiście w akcie notarialnym <clears throat> macie pełnomocników w cudzysłowie, czy spółki akcyjne, trzeba się temu trochę dokładniej przyjrzeć i dlatego zapraszam tak czy inaczej na konsultację, ale to jest najważniejsza sprawa. Najważniejsza sprawa. Nie możecie budować czy zlecać budowy domu na działce, która do Was nie należy.
A więc jak kupić dom? Prosta sprawa. Zwróćcie się do nas, telefon podaję na dole. Kupujcie działki. Rozmawiamy z naszą architektką lub architektkiem, architektem <clears throat> i podobne domy jak do tego. Pokażę Wam również inne. Możemy naturalnie zaprojektować ekstra dla Was, indywidualnie lub skorzystacie z gotowych projektów naszych. Wówczas wychodzi taka budowa nieco taniej, ale nie macie indywidualnego domu. Zwracając się do nas, organizujemy od A do Z. Oczywiście działamy również z Asunción, nie tylko z Piribebuy, więc na przykład jeżeli chodzi o dokumenty, czyli dokumenty o pobyt stały, robimy to oczywiście z Asunción, czyli ze stolicy. Wasz pobyt powinien nie trwać dłużej, jeżeli trzy dni, dwa i pół dnia, parę godzin, w zależności od pracy urzędników. Otrzymujecie pobyt na dwa lata po pewnym czasie i wówczas oczywiście to jest bardzo, bardzo potrzebne w tym celu, abyście czuli się po prostu swobodnie u siebie w domu, gdy macie jakiś kryzys, powiedzmy sobie, u was w państwie, w Unii Europejskiej czy w innych państwach, gdzie sytuacja jest, powiedzmy sobie, <clears throat> nazwijmy ją mieszana. Dlatego uważam, że taki krok jest jak najbardziej uzasadniony. To znaczy dokumenty, kupno działki i kupno domu, czyli inwestycja w nieruchomości, które tak czy inaczej z biegiem lat, z biegiem czasu zyskują na wartości. A przede wszystkim macie dwie opcje: albo zamieszkujecie sami, albo też wynajmujecie taką nieruchomość na naprawdę, naprawdę korzystnych warunkach. Notariusz oraz tłumaczenie umowy. To jest podstawowa sprawa. Jeżeli macie kontrakt czy umowę notarialną, musicie ją przetłumaczyć. To jest, powiedzmy sobie, koszt, nie wiem, takie tłumaczenie w granicach sto, sto pięćdziesiąt, dwieście euro, w zależności od umowy, czyli od wielkości umowy. Uważam, że są to bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, czyli jeżeli jesteście Polakami w języku polskim, jeżeli macie opanowane inne języki, jak powiedzmy sobie angielski czy też niemiecki, tłumaczenie naturalnie za waszym przyzwoleniem możemy zrobić w tych językach, to znaczy w języku niemieckim, angielskim lub też innych językach. To zależy naturalnie od was. Ale jest to kwestią bardzo istotną. Dlaczego jest to kwestią istotną? Ponieważ akt notarialny zawiera fachowe nazewnictwo. I mieliśmy nie, przed paroma dniami taki przypadek śmieszny, tak, bo <laughs> powiedzmy sobie starsze małżeństwo, nie rozumiejąc słowa w języku hiszpańskim, chciało na podstawie, na podstawie pełnomocnictwa podpisać akt notarialny, czyli powiedzmy sobie ten ostateczny akt notarialny, co absolutnie zaprotestowałem, bo tutaj nie ma innej możliwości jak przetłumaczenie to na język polski, tak aby powiedzmy sobie ci, którzy podpisują, w ogóle wiedzieli, o co chodzi. Sądzę, że nawet w ojczystym języku nie jest takie proste zrozumieć prawo paragwajskie i akt notarialny, ale to są już dwie osobne kwestie. Także proszę zwrócić na to uwagę i yy, z naszej strony mogę tylko powiedzieć, że tak robimy. To znaczy tak, akt notarialny naturalnie wy opłacacie, to są koszty dodatkowe plus tłumaczenie, które naturalnie przygotowujemy wcześniej z wyprzedzeniem, tak abyście oczywiście wiedzieli wcześniej, co podpisujecie. Jeżeli są ewentualne kwestie czy jakieś niezgodności, naturalnie można to poprawić, razem uzgodnić, tak żeby praktycznie akt notarialny był sprawą praktycznie drobnostką, sprawą formalną w sensie podpisu, nie tracąc waszego czasu, jak i czasu notariuszki. Teraz wielu z Was pyta się naturalnie, Zbyszek, fajnie, wszystko ładnie, pięknie, ale ile kosztuje taki dom? Dom naturalnie trzeba przedstawić sobie w ten sposób, że zależy, cena domu zależy naturalnie od jakości domu. Teraz akurat tutaj wszedłem do łazienki naszej w domu wzorcowym. Oczywiście to nie jest podstawowy standard, który mamy. Tu są drzwi, tu yy, widzicie łazienkę i tutaj sufit oraz tu mogę wyjść trochę, żebyście może zobaczyli. O, jak to wszystko wygląda. Tutaj na przykład są drzwi, które są podobne do europejskich. Tutaj, tutaj macie podłączenie do światłowodu. Tak wyglądają podłogi. Tutaj z tyłu jest kuchnia otwarta wraz z pokojem. No to jest podwieszany sufit i tutaj ekstra To jest czyste drewno sprowadzane z Argentyny. Także taki standard naturalnie też można zrobić, nie ma problemu. Tutaj na przykład są typowo, powiedzmy, europejskie, polskie, niemieckie wraz z żaluzjami okna plastikowe. To jest oczywiście ekstra, ale wszystko zależy od klienta. Tutaj też widzicie na tarasie najwyższej jakości płytki porcelanowe. Także e, i z tyłu dalej jest osiedle, jak można zauważyć. Także cena domu <laughs> zależy naturalnie od jakości wykonania i muszę Wam powiedzieć szczerze między nami, że my preferujemy tutaj na naszym osiedlu polskim, czy też osiedlu międzynarodowym, które robimy, preferujemy naturalnie jakościowo wysokiej klasy domy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli e, inwestujecie w działki, czy inwestujecie w domu, to wiadomo, że osiedle, które prezentuje jakość, ceny domów, jak i ziemi będą naturalnie z czasem rosły. Dlatego nie proponujemy półki najbardziej taniej, bo nie chcemy budować kurników. Nie wiem, na paru kanałach można zobaczyć domy tanie, bardzo tanie. I potem problem jest w tym, że naturalnie wy nie jesteście zadowoleni jako klienci i my jako <laughs> wykonawcy tym bardziej, dlatego tego nie oferujemy. Dlatego przechodząc do tematu, <clears throat> dom w standardzie, że tak powiem, zawsze można usiąść, tylko żebyście mieli, powiedzmy, mniej więcej pojęcie, o czym rozmawiamy. Dom w standardzie pod klucz musicie liczyć w zależności od wielkości, od jakości domu, od y, pochylenia dachu, od drzwi i tak dalej. Wiele faktorów na to wpływa, ale powiedzmy sobie w granicach sześciuset czy siedmiuset euro za metr kwadratowy domu pod klucz. Tak? Oczywiście można wszystko zrobić taniej, można wszystko zrobić gorzej i można to zrobić w innych miejscach, gdzie nie będziecie mieli zapewnionej czy zapewnionego bezpieczeństwa. A uważam, że w dzisiejszych czasach bezpieczeństwo to jest najbardziej istotną kwestią. Czyli jeżeli wprowadzicie się do osiedla, czy na osiedle, na którym zapewniona jest gwarancja poprzez kamery, poprzez wysoki standard, yy, poprzez odpowiednie towarzystwo, to uważam, jestem przekonany, że jest to bardzo wartościowy punkt, na który musicie zwrócić uwagę. Dlatego, tak jak powiedziałem, oferujemy domy o wysokim standardzie. Dom mniej więcej o takim standardzie musi liczyć, łatwo policzyć sto metrów kwadratowych w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy euro. Plus naturalnie koszty dodatkowe. Koszty dodatkowe są, wiadomo, ogród, przyłączenia, woda, prąd i tak dalej, i tak dalej. To są, powiedzmy sobie, koszty dodatkowe, które musicie liczyć mniej więcej w granicach dziesięć procent. Oczywiście koszty notarialne, przepisania własności i tak dalej, i tak dalej. Ale żebyście w ogóle mieli pojęcie, w jakich, o jakich cenach, o jakich kwotach rozmawiamy, uważam, że taka rozmowa jest naturalnie potrzebna, aby, aby po prostu nie rozmawiać o dwóch różnych rzeczach, aby wam czasu nie zabierać <clears throat> i odwrotnie również. W takich cenach mniej więcej dostaniecie mały apartament w stolicy czy pod stolicą, czy w miejscach, które są mało ciekawe, powiedzmy sobie płacić też w granicach tysiąc osiemset, tysiąc pięćset, dwa tysiące dolarów za metr kwadratowy. Naturalnie znajdziecie i tańsze, ale tam ja bym sam nie inwestował i wam też również nie radzę, bo po prostu wartość tych nieruchomości nie będzie rosła, a będzie spadać, jeżeli oczywiście towarzystwo na wokół będzie nieciekawe, co oczywiście w takich lokalizacjach na ogół jest. Ale powróćmy do tematu, także tutaj kwestia dodatkowa są naturalnie działki, które możecie wybrać. Działki oferujemy od trzystu sześćdziesięciu metrów w górę. Jeżeli chodzi o Piribebuy, miasto powiatowe w województwie, powiedzmy sobie, nazywając to po polsku, Cordillera, gdzie stolicą jest Caacupé. To jest mniej więcej godzina jazdy od lotniska, międzynarodowego lotniska i od aglomeracji Asunción. A więc mamy tutaj spokój, mamy zapewniony spokój i jeżeli chcemy rozrywki, jeżeli chcemy jechać do Asunción, zmienić nasze środowisko, nie ma problemu, godzina jazdy, droga dwupasmowa, praktycznie prawie jak autostrada, droga szybkiego ruchu, wspaniale się jedzie, polecam i okolice pokażę Wam w następnym wideo. Wszelkiego rodzaju zapytania proszę naturalnie kierować pod wideo. Jeżeli macie zapytania, również podam dane kontaktowe, zarówno WhatsApp, gdzie jest najprościej, najtaniej, jak i <clears throat> E-mail, czyli adres mailowy. Proszę, proszę, proszę na ogół nie dzwonić od razu, ponieważ naprawdę mamy dużo pracy, dużo terminów i trudno mi jest naturalnie z każdym z Was porozmawiać dwie godziny osobiście, co chętnie naturalnie zrobię, ale zameldujcie się wcześniej, ustalmy termin i wówczas z chęcią porozmawiam z Wami, dobra? Uważam, że wideo było fajne, dowiedzieliście się coś konkretnego. Pytania pod spodem, dajcie lajka naturalnie na wideo, jeżeli nie subskrypcji nie zrobiliście, sorry, na kanał, zróbcie to teraz i dzielcie się tym wideo, może wasi znajomi czy wasza rodzina jest zainteresowana inwestycją w ziemię, inwestycją w nieruchomości na przyszłość, tak aby zapewnić bezpieczeństwo waszym pieniądzom, waszego budżetu, zabezpieczenie waszego kapitału i budżetu. Kłaniam się, dziękuję serdecznie, do następnego wideo.